Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku zamkniemy sobie kurki. Ten odcinek będzie krótki, ponieważ w tym tygodniu kupię sobie małe gąski i będzie o tym dłuższy odcinek. Kurczątka nauczyły już się wchodzić, trzeba je tylko zagonić i będą same. Na szczęście właśnie już nie będzie trzeba ich łapać. A teraz zamkniemy sobie sileczki. U silek jedna silka siedzi sobie na jajeczkach. Siedzi ona sobie na, na jajeczkach od kurych ozdobnych. Niestety zostały nam tylko dwie kurki i jeden kogucik. Chcę tutaj nagrać gąsiora, ale niestety słońce przeszkadza. Na razie już prawie wszystkie kurki weszły do kurniczka. Gąska siedzi sobie na jajkach. Kurki zaraz zamkniemy. Wszystkie kurki już są zamknięte i to na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Zapraszam Was na ten odcinek z kupna gąsek. Będzie mniej więcej w połowie tygodnia. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia, pa i pozdrawiam.